Jesteśmy na Szkolnej. No mleczko nie takie akurat, nie widzowie, zostawiliście 3,2 i już dawno nieaktualne. Krzysiek pił 2%, nie 1,5. No ale nie skorzysta. No i co zrobić? Jeszcze w terminie. Ten zespół wczoraj nagrywałem w Motopubie. Widzę, że chłopaki odwiedzili też Szkolną i zostawili pamiątkę po sobie. Tak jak zresztą ja w sumie. Skruda. Był taki zespół. Mam ich nagranych wczoraj z takiego białostockiego pubu. Jak widzicie, byli tutaj, bo odcisnęli, zostawili swoje nalepki. Co ja mam zrobić z tym mleczkiem? Nie wiem, widzowie, powiedzcie, no do jadłodzielni zawieźć? No tak na ulicy będzie stało, czy ktoś weźmie, dla kotka wylać? Bo mówię, dla Krzyśka to nie. Nawet 3,2% do choboka wyrzucić, ja mleka nie piję. Naprawdę nie wiem, co z tym zrobić. Postawię na razie na choboku i czekam na wasze propozycje w komentarzach, co mam zrobić z mleczkiem. Poczekajcie, czy ja będę do jadłodzielni mógłbym zawieźć i zostawić nierozpakowane, dobre. To... Ale zaraz będą hejterzy hejtować, że mleczko zabrałem. Nie swoje. I czy do jadłodzielni bym musiał nakręcić film, że je zostawiam w jadłodzielni. Chyba tak zrobię po prostu, że je zostawię w jadłodzielni. Jeszcze film będę musiał nagrać, żeby się wytłumaczyć, że na pewno to w jadłodzielni to mleczko zostawiłem. Bo powiedzą, że mleczko ukradłem Krzysiowi. Patrzcie i oglądajcie, bo może faktycznie już niedługo jednak nastąpi koniec szkolnej 17. Ktoś tu przyjdzie, wszystko wyburzy i tyle z tego będzie. Całego tego. Idę jeszcze wyłączyć ozonowanie. Dzisiaj taki krótki film będzie. W sumie. Czyż ten ozon? O! Czuć jak cholera. I to dobrze. Muszę szybko wyłączyć i uciekać. Może się nie wdychać.
Dobra, uciekam. O cholera. Dobrze, niech to się wszystko przegryzie tym ozonem tutaj. Zdezynfekuje. Uła. W instrukcji pisze, że po ozonowaniu zostawić na 2 godziny co najmniej pomieszczenie, potem wietrzyć, ale wietrzyć nie trzeba, bo tu nikt nie przebywa. Co do tablicy to mówię, pokazuję wam taka jaka jest. Nie wiem jaka tam inna na filmie była. Tutaj ta data 0305 to nieaktualna jest, więc tak to jest. No. Ja wam mówię i pokazuję jak jest. Prawdę wam pokazuję. A jak coś źle mówię, to piszcie w komentarzach. Polecam zostanie członkiem wspierającym za 4,99. Myślę, że będą fajne materiały na temat tej najnowszej afery ze Zbyszkiem Stonogą. Tam ekskluzywne, tylko dla wspierających na razie, bo cicho, to tajemnica, co się wydarzy. A będzie się działo. Niektórzy będą mocno zaskoczeni, co się stanie. I będzie co się stało się. Ten rap to pokłosie. Mleczko. Symboliczne. Nie zabieram, bo mi się jutro nie chce tego wozić, a jutro na pewno tego nie zawiozę. Niech postoi, może ktoś ukradnie. Może kotek wypije. Ja to dopiero we wtorek. A poza tym popiszcie w komentarzach, co powinienem zrobić z tym mleczkiem. Na razie nie wynoszę go z terenu posesji szkolnej. Niech sobie to mleczko tutaj postoi. Dobra, to na razie.